Całkiem niezłe dane z Niemiec, całkiem solidne. To znaczy, że Niemcy mimo tego zawirowania jednak idą do przodu i to jest nadzieja na to, że nie będzie recesji w przyszłym roku w całej strefie euro.
Zarówno dzisiejsze dane opublikowane przez IFO, jak i prognozy czy Komisji Europejskiej, czy Bundesbanku dotyczące PKB w przyszłym roku są pozytywne. Nie jest przewidywana recesja, co oczywiście jest bardzo pozytywne dla całej strefy euro, bo obawy od paru tygodni na ten temat już były upowszechniane. Także na tle całej Europy, patrząc na dzisiejsze doniesienia dotyczące Portugalii, no ta sytuacja, ta informacja pokazuje no, stabilność rdzenia strefy euro i trochę chłodzi nastroje, które w ostatnich dniach były dość podminowane.
Skąd bierze się ten wzrost niemieckiej gospodarki? Jak długo oni są w stanie ciągnąć na tym eksportowym silniku?
Trudno powiedzieć. Gospodarka niemiecka jest solidna, aczkolwiek pojawiły się już pierwsze sygnały, że może niekoniecznie rynki finansowe w Niemczech będą równie solidne i być może zaufanie do niemieckiej gospodarki z czasem będzie słabło. Na razie mówimy, jeśli mówimy o badaniach IFO, o badaniach gospodarki zarówno przemysłu, jak i usług, te badania pokazują, że w dalszym ciągu gospodarka jest solidna. Co więcej, trendy spadkowe z ostatnich paru miesięcy, spadki w ocenie koniunktury gospodarczej zostały zahamowane, co pokazuje, że w takim układzie być może będą się odbijały oczekiwania inwestorów i będzie gospodarka się rozwijała. Ale są napięcia, no bo wczorajsza informacja o nieudanej sprzedaży obligacji Niemiec no jest jedną z alarmujących sytuacji, bo jak niektórzy na rynku zaczęli zauważyć, podobna sytuacja miała miejsce w lipcu 2007 roku i wywołało to credit crunch.
Część obserwatorów, część krytyków mówi o tym, że niemiecka gospodarka wysysa trochę inne gospodarki europejskie, to znaczy eksportuje, zdobywa rynki, ale jednocześnie nie kupuje odpowiednio dużo. Anglicy wzywają Niemców do tego, żeby bardziej rozkręcili konsumpcję wewnętrzną, żeby dali Niemcom więcej pieniędzy i przez to napędzili też popyt wewnętrzny w Niemczech i w związku z tym rozkręcili gospodarkę europejską.
No ja nie sądzę, żeby Niemcy na to się zgodzili. Już i tak dużo wydają na ratowanie innych krajów. Jeszcze powiedzieć podatnikom, że musimy jeszcze skądś wziąć pieniądze na to, żeby pobudzić koniunkturę, no nie jest takie proste.
Nie, ale chodzi o to, żeby Niemcy, żeby trochę odpuścić śrubę Niemcom, żeby dać im wyższe pensje, trochę ograniczyć w związku z tym konkurencyjność niemieckiej gospodarki, a trochę zwiększyć apetyt niemieckiego konsumenta.
Podobna sytuacja ma miejsce około 20 lat temu, gdzie rosnąca konkurencyjność niemieckiej gospodarki spowodowała wtedy aprecjację marki niemieckiej, co z kolei utrudniło sytuację konkurencyjną Wielkiej Brytanii właśnie i Włoch. W efekcie Wielka Brytania i Włochy musiały opuścić powiedzmy przedsionek strefy euro, jak można było pierwszy ERM nazwać, i te dzisiejsze nawoływania nie są nic powiedzmy nadzwyczajnym w tej sytuacji. Najlepsi wygrywają, gospodarka niemiecka jest w tym momencie najbardziej konkurencyjna, najsolidniejsza.
A nie ma pan wrażenia, że to jest jednak gospodarka, która ociera się o bańkę eksportową, która ociera się o wzrost gospodarczy oparty na słabym pieniądzu i w związku z tym konkurencyjnym eksporcie, na tanim kredycie i na eksporcie przede wszystkim. Czy nie ma tak, że narasta bilans nierównowag w niemieckiej gospodarce?
Nie sądzę, nie widać tego specjalnie. Gdyby były strukturalne problemy, myślę, że rynki finansowe by to zauważyły i odbiłoby się to na rentowności obligacji niemieckich, a te no, są jednak na niskim poziomie, nie tak niskim jak w Szwajcarii czy kilku jeszcze ewentualnie krajów jak Japonia, ale jednak sytuacja w Niemczech jest stabilna, dobrze oceniana przez rynki. Jest to jedna z najlepiej wyglądających w tym momencie gospodarek europejskich, a że jest zdrowsza niż inne, plus dla Niemców.
Jeden olbrzymi problem Niemców, sytuacja demograficzna, szybko starzejące się społeczeństwo, mało rodzących się dzieci, no i model integracji imigrantów nie tak skuteczny jak w niektórych krajach europejskich, takich jak na przykład Szwecja czy Wielka Brytania.
Z asymilacją imigrantów, z ich włączaniem do życia społecznego, no inne kraje też mają problemy, że wspomnieć tutaj można było Francję, więc to nie jest duży problem dla Niemiec, a jeśli chodzi o kwestię starzejącego się społeczeństwa, to jest problem wielu krajów Europy, Japonia również ma z tym problem. To są problemy powiedzmy długookresowe, rzędu nastu lat. W tym momencie patrząc na krótką perspektywę kilkunastu miesięcy, na tle innych krajów Niemcy wyglądają naprawdę dobrze i są tym właśnie stabilizatorem koniunktury, że tak można byłoby dziwnie powiedzieć, w całej strefie euro i cała strefa euro potrzebuje tego. Jeśli nawet trzeba było płacić w jakiś sposób Niemcom za to, że są bardziej konkurencyjni od innych krajów, to jest to opłacalne dla całej euro, bo kto ma stabilizować Unię Europejską, jak nie Niemcy? Nie widać innego kraju.